dwudziestego czwartego lipca rozpoczyna się kolejny pięćdziesiąty ósmy już Tydzień Kultury Beskidzkiej i potrwa aż dziewięć dni do pierwszego sierpnia. O tym wyjątkowym wydarzeniu dwudziestego lipca na Starym Zamku w Żywcu opowiadali organizatorzy tego przedsięwzięcia. Wśród nich był przewodniczący Komitetu Koordynacyjnego Tygodnia Kultury Beskidzkiej, dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury w Bielsku-Białej Lesław Werpachowski, był Jan Kawulok, przewodniczący Sejmiku Województwa Śląskiego, który reprezentował marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego, który sprawuje honorowy patronat nad imprezą wraz z marszałkiem województwa małopolskiego Witoldem Kozłowskim. Byli też reprezentanci pięciu głównych estrad Tygodnia Kultury Beskidzkiej: Wisły, Szczyrku, Żywca, Makowa Podhalańskiego i Oświęcimia. Zaszczycili nas swoją obecnością również ci, którzy reprezentują trzy duże imprezy towarzyszące od lat, funkcjonujące w ramach T K B. To jest Gorolskie Święto w Jabłonkowie, w Ujsołach Wawrzyńcowe Chudy oraz w Istebnej Festyn Istebniański. Zapraszamy Państwa na to wspaniałe wydarzenie pełne folkloru, na którym wystąpi ponad siedemdziesiąt polskich zespołów folklorystycznych.